Niesamowite wynalazki dwudziestego pierwszego wieku zaskakują coraz większą liczbę ludzi. Nowoczesne środki transportu ułatwiają życie milionom na całym świecie, którzy odkładają na boczny tor spacery oraz bieganie. Mogą stać się też idealnym prezentem dla najbliższych. Już coraz bliżej nam do deski z kultowego filmu, który każdy dobrze zna. Nie przedłużając, cześć wszystkim, zaczynamy! Niemiecka zabawka to połączenie rolek, rowera i hulajnogi w jednym. Nie, to absolutnie nie żarty. Pojazd łączy w sobie styl ruchu rolkarza z jazdą na rowerze. Składa się z dwóch łyżew, które są przymocowane do większego koła z hamulcem. Na AirWheel jeździmy we własnym obuwiu, które dopinamy do platform szerokimi paskami. Na tym sprzęcie w przeciwieństwie do hulajnogi obie nasze nogi pracują. Co więcej, uruchamia i wzmacnia wszystkie mięśnie od grzbietu, barków, rąk przez brzuch. Niesamowity następca rowera, szybko się składa, jest lekki i można go praktycznie wszędzie ze sobą zabrać. Jest dostępny u nas na aukcjach za około tysiąc dwieście złotych. Jednokołowy pojazd elektryczny jest gadżetem dla wszystkich. Pozwala na zastąpienie długich, niewygodnych oraz drogich środków transportu. To alternatywa dla transportu samochodowego, miejskiego oraz pieszego. Bardzo dobra jakość wykonania i deszczoodporność sprawiają, że kółko na pewno nas nie zawiedzie w codziennych dojazdach do pracy czy szkoły. Ładowanie trwa dziewięćdziesiąt minut, przy czym wydajność jest bardzo duża. Jest w stanie przejechać około siedemnastu kilometrów z maksymalną prędkością osiemnastu kilometrów na godzinę. Dodatkowo urządzenie jest bardzo przyjazne dla środowiska, świetnie radzi sobie na drogach płaskich i nieutwardzonych. Nie jest też ciężkie. Najlżejszy model X trzy waży niecałe dziesięć kilogramów. Nowoczesna deskorolka krzyżuje współczesną deskorolkę z rolkami. Pozwala przemieszczać się bez większego wysiłku. Składa się z dwóch dwudziestopięciocentymetrowych kół, w które wkładamy swoje stopy i bez żadnego odpychania balansujemy na płytce z oprawką zamontowanej na gumowych kołach, które się obracają. Wtedy pochylamy się z boku na bok i wprawiamy sprzęt w ruch. Ponieważ koła nie są połączone, zawodnicy mogą łatwo wykonywać różnorakie skręty i obroty. Dołączony wysuwany drążek może być podłączony do obu kół, zapewniając stabilność nowicjuszy. Bajer za oceanem kosztuje sto dolarów. Segway to jeden z najbardziej niezwykłych pojazdów na świecie. Dwukołowy, jednoosobowy pojazd elektryczny może osiągnąć prędkość do dwudziestu kilometrów na godzinę. Zasilany jest wbudowanymi akumulatorami, a kontrolę nad utrzymaniem równowagi sprawuje komputer pokładowy. Można jeździć tam, gdzie nie dostaniemy się samochodem bądź rowerem. Jak to działa? Nic prostszego. Wystarczy na niego wejść, pochylić się do przodu i tyle. Skręcamy drążkiem kierowniczym, a odchylamy się, by zahamować. Zasięg maksymalny sprzętu na jednym ładowaniu to około czterdzieści kilometrów.
Na minusy może przekładać się jego potężna waga oraz cena, która dochodzi nawet do trzydziestu tysięcy złotych za oryginał. Hoverboard to inaczej inteligentna, samobalansująca dwukołowa deskorolka z wbudowanym żyroskopem. Z opinii wynika, że jazda na niej sprawiła już wielu osobom dużo radości i zabawy. Obsługa urządzenia nie wymaga od użytkownika specjalistycznej wiedzy i jest bardzo prosta. Wystarczy stanąć na niej i wykonać minimalny balans ciała w przód lub w tył. Zasilana jest małą baterią litowo-jonową, którą ładuje się około trzydziestu minut. Na jednym ładowaniu możemy przejechać do dwudziestu kilometrów z maksymalną prędkością piętnaście kilometrów na godzinę. Sprzęt ważący niecałe dziesięć kilogramów potrafi udźwignąć osobę o masie do stu kilogramów. Od dwa tysiące piętnastego roku stała się bardzo popularna między innymi w Stanach po licznych występach gwiazd z urządzeniem. Możemy ją zakupić za niecałe półtora tysiąca złotych. Standardowo dzięki za obejrzenie odcinka. Jeśli próbowaliście jazdy na którymś, możecie śmiało podzielić się wrażeniami. Nie zapomnijcie wbić na fejsa. Pozdro i do następnego.